Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj już jesteśmy ubrani, gotowi do wyjścia. E, zapomniałam wcześniej nagrać wstęp, więc nagrywam teraz, zanim wyjdziemy. E, Enzo już czeka, bo wie, że będzie sobie spał w samochodzie, bo drzemkę znowu opóźniliśmy, żeby po prostu zasnął w aucie. E, muszę koniecznie, dostałam komentarz, że są fajne kropelki w Polsce, właśnie na takie, na, na, na chorobę lokomocyjną. Także koniecznie chcę znaleźć i jakoś tutaj ściągnąć te kropelki. Także teraz w au-, w aucie będę szukać. I dzisiaj zaczęłam dzień w ogóle od, e, czyszczenia fotelika. Jest tam, już sobie schnie. E, pasy udało się wyczyścić, wyczyścić na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jest praktycznie jak nowe. E, całego pokrowca jeszcze nie prałam, ale wyczyściłam cały plastik i silikon, e, trzy razy. W sumie to był płyn do piekarnika, ale chciałam po prostu coś mocnego, żeby, wiecie, wyżarło cały zapach, wszystkie bakterie i tak dalej. I później jeszcze żelem pod prysznic Gigiego czyściłam. Także wydaje mi się, że jest czyste. <laughs> E, wygląda naprawdę prawie jak nowy, pomijając to, że to jest wła-, em, model z dwa tysiące dziewiątego roku, ale naprawdę wygląda super. Wszystko jest w całości, nic nie jest popękane, także super, udało nam się. E, no i będę na dniach prać, e, pokrowiec. To się chyba pokrowiec na-, nazywa. Dzisiaj jedziemy do miasta, w którym są dwadzieścia dwie eksklawy. Miasto jest w Holandii, a eksklawy są belgijskie. Także normalnie jak się idzie ulicą, to widać, e, to jest zrobione pod turystów. Są normalnie porobione granice na ulicy, tak jak rzeczywiście przebiegają. Czasami się zdarza, że są na przykład, e, na środku domu przebiegają czy coś takiego. Ale o tym, e, więcej, jak już tam będziemy. Stwierdziliśmy, że idziemy tam na spacerek, bo wydaje się to być naprawdę fajne miasto. E, no i mam nadzieję, że miło spędzimy dzień. Pogoda jest naprawdę piękna. No, także pomimo, że wygląda pięknie, to jest zimno, także mam nadzieję, że nie zmarznę. W ogóle zastanawiałam się, jak to jest, że z tym, jak jesteśmy starsi, to jest nam coraz zimniej. Kiedyś bym wyszła w spodniach z dziurami w środku zimy, a teraz jest ile? sześć stopni i boję się, że będzie mi za zimno. No ale cóż, tak to jest. Z wiekiem jakoś tak się gorzej odbiera zimno, e, ale już musiałam ubrać spodnie ciążowe jeszcze z ciąży z Enzo, bo po prostu nie mieszczę się w dżinsy. No po prostu nie mieszczę się, a jak się już zmieszczę, to po prostu za bardzo mnie uciskają, a nie chcę uciskać sobie brzucha, skoro wiem, że tam jakby się rozwija nowe życie, dlatego staram się już nosić jakieś takie leginsy i tak dalej. Wiadomo, druga ciąża podobno jest szybciej widoczna i szybciej to wszystko, wiecie, jest takie duże. <laughs> Dlatego, no, dlatego tak właśnie jest. Idziemy.
Bum. Bum. Tup, tup, tup.
I long for that feeling.
Gigi już ustawił w nawigacji całą trasę i mamy pięćdziesiąt sześć kilometrów, niecała godzinka, także lecimy. Zobaczcie, jak naokoło w ogóle musimy jechać. Etten-Leur, Breda. No nieźle. <laughs> Ledwo co wyjechaliśmy, tak naprawdę tylko wyjechaliśmy z naszego parkingu, zaparkowaliśmy i Enzo już śpi, także super, bo nie będzie wymiotów.
Why did it have to go away? I long for that feeling. Remember everything you said. Had to go on dreaming.
Dotarliśmy do Baarle-Nassau, albo w sumie Hertog. Sama nie wiem. Stoję na samej granicy. Co jest ciekawego, co jest specjalnego w tej wiosce, małej mieścinie, nie wiem, jak to do końca nazwać, ale co jest ciekawe, to to, że przez całe miasto przebie-, przebiegają granice, które właśnie tak wyglądają. E, właśnie belgijsko-holenderskie. E, ze względu na to, że po prostu w Holandii jest, są dwadzieścia dwie eksklawy belgijskie. I to jest to, co jest specjalnego w tej mieścinie. Nic ciekawego tutaj więcej nie ma za bardzo, ale to jest naprawdę interesujące. E, to w ogóle jest, e, sprawa już ze średniowiecza, e, ze względu na to, że po prostu różne traktaty i tak dalej, e, podzieliły to miejsce i teraz jest jak jest. E, zaraz Wam pokażemy więcej.
Mooi hoor.
Teraz na przykład jesteśmy przed sklepem, przed Zeemanem dokładnie i tutaj przebiega granica przez sklep, przez środek sklepu tak naprawdę. I tutaj też są dwie flagi i u góry jest znak tutaj, że jesteś w Belgii, a tutaj, że jesteś w Holandii. Może Was zastanawiać, jak to wygląda bardziej z takiej oficjalnej strony. Jak tutaj na przykład jest sklep, przez który przez środek przebiega granica. E, no to nie jest tak, że pół sklepu należy do Belgii, a pół do Holandii, w sensie jakby budynku bardziej. E, a jest tak, że tam, gdzie są drzwi wejściowe, tam, e, jest jakby adres, czyli, e, tutaj akurat sklep jest w Holandii i tak samo jest, e, z domami. Jeśli ktoś ma drzwi wejściowe po stronie, po stronie Holandii, to, to dom jest w Holandii, a jeśli ma po stronie Belgii, no to jest w Belgii. Jak już wysiadaliśmy z auta, to się skapnęliśmy, że nie wzięliśmy czapeczki dla Enzo, a że drogeria była akurat przed miejscem parkingowym, to poszłam mu szybko kupić. Tylko że nie mieli dla dzieci, także dostał damską. Najwyżej ja ją będę później nosić. Ale zapłaciłam tylko trzy euro, także spoko. Tutaj zrobili mega fajny znak, gdzie są enklawy w innych krajach. Tutaj na przykład jest Francja z Hiszpanią i wiecie, tu jest też, że to jest tysiąc dwadzieścia dwa kilometry stąd i jest tutaj naprawdę dużo tych miejsc. Jest też Belgia z Niemcami, e, Włochy ze Szwajcarią, nawet tu chyba widziałam Bangladesz i India, i Oman, i, e, Emiraty Arabskie. Także naprawdę wszędzie są takie enklawy i eksklawy. Bardzo ciekawe to jest.
Tutaj mamy kolejną granicę i te drzwi podobno były przeniesione na drugą stronę, ze względu na to, że po prostu granica przebiegała przez ich środek, dosłownie przez środek. I zaraz Wam coś pokażę. Tutaj mamy przykład i chyba jedyny dom, gdzie ktoś nie chciał przestawić drzwi, także ma dwa numery. Tu jest belgijski numer dwa, a tu jest holenderski numer dziewiętnaście i tutaj właśnie możecie zobaczyć, że tak wyglądają numery domów w Belgii, a tak wyglądają numery domów w Holandii. I też przez to łatwo jest się połapać, czy jest się aktualnie w Holandii, czy w Belgii. Wystarczy spojrzeć na numer budynku.
On dreaming, dreaming, 'cause baby,
Wiadomo, że tyle ile ludzi, tyle historii i jest dużo różnych historii związanych właśnie z tymi granicami przebiegającymi przez drzwi frontowe albo, wiecie, obok nich. I na przykład są przypadki, że komuś po prostu nie odpowiadało, że były za wysokie podatki w jednym kraju, więc przestawiał sobie drzwi frontowe na drugą stronę i płacił je w innym kraju. I wtedy po prostu budynek miał inny numer i był w innym kraju. W latach dziewięćdziesiątych w ogóle jeszcze raz to wszystko przekalkulowali, zobaczyli te enklawy, eksklawy i się okazało, że pan, który jest Belgiem i który całe życie myślał, że mieszka w Belgii, jednak mieszkał w Holandii, bo odkryli jeszcze jedną eksklawę na terenie Holandii. No i co? I, i no niestety się mylił. I takie przypadki są dosyć zabawne, w sensie, no powiem wam, że to miejsce jest naprawdę wyjątkowe pod tym względem. I właśnie przez to ludzie mają ciekawe historie. Teraz zauważyłam, że tutaj jest znak, że to jest zabytek chroniony i to jest znak raczej nowy, więc wydaje mi się, że to po prostu niedawno jakoś zrobili. Także wydaje mi się, że tych drzwi już nigdy nikt nie <laughs> będzie mógł przenieść tak naprawdę, skoro to jest zabytek. W tej miejscowości mamy też pomnik na cześć polskich żołnierzy. Ten punkt wyznacza miejsce, gdzie granica była już w tysiąc sto dziewięćdziesiątym ósmym roku. Także już naprawdę długo tutaj jest. I nie wiem, czy to był tylko ten punkt, ale generalnie e, no powiem wam, że bardzo długo już tutaj jest podzielone. Ta granica jest chyba najbardziej fotografowaną e, granicą w tym mieście. I tutaj widać, jak przebiega przez środek ulicy i idzie tam. I e, znowu jest przy restauracji. I mega fajnie to w ogóle zrobili, że jest to tak widoczne. Jest... <laughs> Halo! Już chyba godzinę temu bardzo zgłodniliśmy, więc stwierdziliśmy, że jedziemy do K F C, bo tam nie znaleźliśmy nic interesującego. Nawet patrzyłam na mapie, ale większość restauracji to była taka typowo holenderska z jakimiś snakami i takimi rzeczami, a te snaki holenderskie nas tak trochę obrzydzają. Także stwierdziliśmy, że nie chcemy tam nic jeść i I już prawie jesteśmy w K F C. Także to bardzo dobrze, bo jestem taka głodna. Enzo też już nam wariuje. Myślę, że chętnie zje jakieś fryty. Enzo już wcina swoje fryteczki upragnione. On je wręcz wciąga. On ich nie je, on je wciąga. Tutaj mamy kubełek, szejki, kukurydzę.
Mm.
Nie wiem, w ciąży z Enzo też mnie brało na kukurydzę w ogóle w K F C, co jest ciekawe. Kolesław i, i Enzo tutaj wszędzie próbuje moczyć te frytki. <laughs> Także smacznego.
Dziękuję.
Zjedliśmy, jesteśmy naprawdę pełni. Tak to zawsze jest. Jak przychodzimy do K F C, to po prostu wychodzimy ledwo co, bo po prostu nie mamy siły. Enzo dostał resztki frytek, zobaczcie jakie malutkie kawałki, już nic więcej nie mogliśmy znaleźć, a on krzy-, krzyczał, że chce. Wszędzie ma sól tutaj na buzi, <laughs> ale nadal wcina. Był taki szczęśliwy, robił tak, jak dostawał więcej. <laughs> No, także na dzisiaj to już by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę, komentarze i subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Mam nadzieję, że widzę Was w następnym filmiku. Pa, pa!